Siemanko, to kolejny filmik z kukurydzy, z tej strony Zdzisław, Zdzisław, nie wiem, że tutaj dzisiaj kosimy kukurydzę. I coś wam tu nagram, więc teraz będziecie mieli z lotu ptaka tutaj jak z odwozu. Więc no jak mówiłem, dzisiaj akcja kukurydza na tamtym polu, to szybko i tak zajdzie. Tutaj mamy przygotowany silos. Pożyczona ode mnie ładowarka została. Mamy cegiełkę i pierwsza przyczepa już leci do silosa. My już lecimy do sieczkarni. Więc no.
O. Merdlo przestawimy, bo przyjdą przeszkadza. Tu. Dwa. Trzy do przodu.
Panie, jedziesz już?
Jedziemy.
Panie, jedziesz już?
Jeszcze, jeszcze muszę ugnieść.
A to później się ugniecie. Panie, teraz jedź pan na odwóz, bo ja całego dnia nie mam.
Dobra, jadę. Spokojnie, jadę.
Jadę jeszcze do takiego, nie wiem, jakiegoś on był chyba Piotrek czy jakoś tak.
Muszę jechać jeszcze, jeszcze do jednego takiego Kamila, Władka i i tego jakiegoś Edwarda. Ojojoj. Już tam z oddali widzę pana. Bo lornetkę tu mam w, w razie czego to wiesz.
To fajnie, proszę pana. Bardzo mnie to cieszy.
Wie pan, starość to radość. Nie no, ja to jeszcze młody jestem, panie, panu tak powiem. O, że panie. Ja przypominam, że ja całego dnia nie mam. Przypominam, że ja całego dnia nie mam. Nie no, panie, no, spokojnie sobie jedź. A właśnie trzeba... Przypomniał mi pan o czymś.
No dawaj pan!
Panu powiem, że tu naprawdę dobrze sypie. Chyba pan tego nawet nie złapiesz.
E, tu mnie coś...
Gdzież panie jedziesz?
Ja, coś mnie G P S tu źle poprowadził, bo ja tu G P S-a mam, to panie. Wiesz, jak to jest z tymi, z tym G P S. No pan tego chyba nie zmieści. To pan już niech jedzie, bo tu prawie pełno jest to. Można się tam z panem przejechać?
Nie bardzo.
Moż... No to ja pójdę.
Dobra. O prawo, panie. Tu ktoś łąki zgrabił.
O, słychać mnie?
Słychać, słychać.
Panie, ja tu widziałem, że John Deere był otwarty, kluczyki były w środku, no to mówię, trochę poubijam.
Dobrze.
Tylko coś tu po bokach powypadało, tam chyba nieszczelny jest, bo panie tu od boków powypadało. Coś chyba nieszczelny ten silos.
No.
To pan se tam podgar. To ja już idę, ja tak szybciej przyszłem, no bo ja tam polami się przeszłem.
Dobrze, dobrze.
Ej. Musisz.
Dobra, panie, jadę, jadę.
Dobra, tam pan się nie śpiesz. Halo? Halo?
Halo, halo.
Ha? O, panie, coś mnie chyba przerwało, albo pana. Nie wiem.
O.
Coś się to stanęło. Coś to.
Dawaj!
Panie, zgasła mnie i nie wiem, czy odpala, nawet nie sprawdzam. Zaraz tego mijaka poprawimy i będzie spoko. Loko.
Dawaj pan do końca, do końca!
Nie chciało mnie jechać i... O. Panie, bo tu jeszcze jest mijak. Do widzenia.
Do widzenia.
Siema, so... Cześć sąsiad.
Siema, siema.
Ja już wróciłem. Jak tam ta kukurydza? Już ostatnia przyczepa, czy jak?
O. No ostatnia.
U mnie też będzie akcja kukurydza, byś pomógł? Dzisiaj będzie.
No spokojnie.
A jak tam ten, ten się sprawuje?
Dobrze, dobrze.
Na, y, na prawo byś teraz sypał, bo tu jest taka górka urobiona.
Tylko na lewo mogę.
A. No to na tył.
Nie mogę na tył.
A no ta, bo tutaj jest coś takiego.
Ale powiem ci, ma moc.
No to dobrze. A ile ma koni mechanicznych?
sto sześćdziesiąt pięć.
Tutaj koguty masz włączone ciągle w John Deere.
A.
Ja se tu posiedzę, bo tu wygodne siedzonko. A czym będziesz ubijał?
Okej, już wychodzę. W sumie
Dawaj we, dawaj we dwójkę będziemy ubijali. Że tak, tutaj przejeżdżamy i tutaj się wjeżdża i...
ja chcę trochę...
A ty fendem tako.
Kurde! Przecież mi wjechał.
Odgarnąć chcesz?
No czekaj, czekaj.
A koguty wyłączyłem, a będę włączał, no.
Fajna ta ładowarka.
Wiem. Do tyłu możesz sobie podczepić jaką chcesz maszynę, a to opryskiwacz, trząsarkę, zgrabiarkę, kosiarkę, co chcesz podpinasz z tyłu.
O.
Nie?
No.
Daj, ja ci tutaj e, ten wyrównam John Deere'em, żebyś mógł przejechać. Odjedź do tyłu. Ja ci to podrównam, tak ubiję. Dobra?
No dobra, dobra. Dawaj.
I teraz ino spróbuj.
O.
Trzeba było ubić po prostu.
Widzowie, więc takim akcentem tego John Deere'a kończymy ten film, więc na razie.